Żeby busa nie spalić. <laughs> Dobra.
Weźmiesz Sylwuj, żeby nie mieszać?
Przepraszam. Obydwa jesteśmy takich gabarytów, że ty zdecydowanie lepszy.
<laughs>
Masz podtrzymanko.
Moje marzenie pan spełnia w tym momencie.
Super. Cieszę się.
<laughs> Naprawdę.
Jak będziemy trenowali, przecież tu jesteś w Olsztynie, to co i rusz masz z chłopakami jakieś weź namiary do korka i przyjeżdżaj sobie.
Nie no pewnie. Myśmy już byli, no pewnie, myśmy już byli raz z, właśnie tutaj z chłopakami u, u Stanika na treningu i jeździł, jeździł, już poznał trasę dobrze i mówię, ostatni raz jadę z pilotką i przy jej, na, na tym właśnie ostatnim swoim, na tej swojej ostatniej jeździe sprzęgło mu poszły.
A coś się... Tak? A.
A my trzysta kilometrów waliliśmy wtedy.
No w tym... Ja pierdzielę, w tym sporcie tak jest, wiesz?
No. Naprawdę.
Nigdy nie znasz dnia i godziny, bo to wszystko jednak pracuje na dużych obciążeniach, jak widać.
No, no, dokładnie, dokładnie tak. Super, ale pan ma kurczę. Monster, oni ostatnio też Kena Blocka sponsorują, nie? Takiego. Z jednej stajni.
No, jestem tu w Polsce z Golobem. Dwóch atletów se znaleźli, tak.
Tak?
Goloba i mnie, tak.
Znaleźli sobie.
Z Kenem Blockiem w jednej drużynie się śmieję, wiesz, a Ken Block jest wolniejszy ode mnie.
Monster Energy. No ja wiem, Ken Block, tak.
Normalnie na drodze.
Ken Block shoot.
Ale robi, a te gymkany robi, jest królem, jest królem.
Tak, ja widziałem. Wszystkie widziałem. Mistrzostwo świata.
Tak.
Jedziemy?
Tak.
Dobra. <laughs>
Paka osiemdziesiąt.
Rewelacja, ja wiem. Opa! Hej.
Powiem tak, pełen szacun, naprawdę.
<laughs> Super, super.
To jest niesamowite. Ja pierniczę. Mistrzostwo świata.
Nie mam ręcznego, wiesz. A.
<laughs> Pocieszające.
Tak nie mogę.
Hopa.
Patrz na trzymanie przy tej prędkości, nie? To jest naprawdę niewiarygodne w tych samochodach.
No.
To trzeba przeżyć, wiesz. Także śmiało, jak macie ochotę, mówię, przyjeżdżajcie.
Nie, jak, jak tylko będę miał okazję, to kurde, pewnie.
Zawsze się można. Na śniegu jest, wiesz?
Tak?
Tak.
Oponki z kolcami?
Na kolcu jeszcze szybciej.